W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do Słowacji, do miejscowości Pławiec, gdzie znajduje się zamek Pławiec, Hrad Plaveč. Zamek znajduje się na wzgórzu na wysokości 549 metrów nad poziomem morza, nad prawym brzegiem Popradu. Pomiędzy Popradem a wzgórzem zamkowym biegnie droga krajowa nr 77. Jest wiele wersji na temat powstania zamku. Legenda ludowa podaje, że wybudował go węgierski król Koloman w 1100 roku jako warownię rodu Połowców. I od tego pochodzić miałaby nazwa miejscowości Pławiec. Jednak jest to wersja nieprawdopodobna. Wówczas tereny te należały do Polski, do kasztelanii sądeckiej. I najprawdopodobniej dopiero około roku 1300 udało się Węgrom włączyć je do swojego państwa. Pierwszym znanym właścicielem warowni był rycerz Bohumir z Liptowa. W 1269 roku król Bela IV dał ją spiskiemu szlachcicowi Arnoldowi. I to on wzniósł tutaj kamienny zamek, mając strzec przejścia brodu na Popradzie. Jest też wersja legendy mówiąca, że zamek wybudował spiski rycerz Dietrich i osadził w nim ród Połowców. Na pewno natomiast z zachowanych dokumentów wiemy, że w latach 1301-1320 właścicielem zamku był biskup krakowski Jan Muskata z nadania króla Wacława II. Później zamek należał do dużych węgierskich rodów. Najpierw Druhetów, później Chorwatów Palocjajów. Zamek przetrzymał wiele wojen. Wielokrotnie przechodził z rąk do rąk. W 1433 roku został zdobyty przez Husytów, ale w 1453 odbity przez węgierskie wojska Macieja Korwina. W latach 1456-1460 ponownie władali nim Husyci Aksamita. Później znów odbili go Węgrzy.
W czasie Wielkiego Powstania Chłopskiego w latach 1631-1632 oblegli go chłopi, a w 1707 roku Austriacy podczas najazdu Rakoczego. Nie został jednak zdobyty. W 1715 roku cesarz Karol VI nakazał zniszczyć umocnienia starych zamków lub nawet całe zamki. Zamek w Pławcu znalazł się na liście przeznaczonych do zburzenia, gdyż uznany został za gniazdo buntowników. Jednak ówczesny właściciel zamku z rodu Palcajów dał radę przekonać rządową komisję, która zakwalifikowała go jako obiekt mieszkalny, nieobronny. W 1830 roku Palocjajowie przebudowali go, m.in. wybijając w murach duże otwory okienne. Jednak w 1856 roku zamek spalił się. Wygaśnięcie rodu Polosajsów przypieczętowało jego koniec. Obecnie z zamku zostały tylko ruiny. Można je zwiedzać. Od drogi numer 77 prowadzi do nich ścieżka. Obok ruin zamku znajduje się mauzoleum dawnych jego właścicieli z murowanym krzyżem. Groby jednakże zostały splądrowane przez poszukiwaczy skarbów.
Przy zamku znajduje się również wiata, można tam siąść, można zapalić ognisko, grillować. W pobliżu znajduje się automat, gdzie można kupić kawę, herbatę. Obok znajduje się informacja turystyczna.
I co my tu mamy? Cafe to go. 1 euro, duża kawa. Pół euro. 50. Klasik. Mała, wielka, czarna, czekoladowa. Czyli jedną dużą. Coś wyrzuciło. Coś resztę. Jeszcze. Dobra. Tam mamy coś. Jeszcze coś tam. O. Otwórz i wyjmij kawę. 10, 20, 50. Mała czarna. Jest. Tu jest taka puszeczka, żeby podziękować za zwiedzanie. Nie ma tutaj kasy. Także taka puszeczka tutaj jest. O. I my tu im wrzucimy. O. O. I tam im wrzucimy coś. Na parę drobniaków. Jest wrzucone. Dziękujemy. No, takie ładne kubeczki mamy. Pisze tutaj Wiedeń. O, Prater jest. No, to chyba parlament, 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 o.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.